Modlitwa o nadzieję, gdy serce jest ciężkie. Kiedy serce zaczyna nieść więcej, niż potrafi unieść, wszystko w człowieku cichnie. Myśli zwalniają, oddech staje się płytszy, a świat jakby oddala się o kilka kroków. To właśnie w takim momencie zaczynasz czuć ciężar, który próbowałaś nosić w milczeniu. Nie dlatego, że brakowało ci wiary, lecz dlatego, że każdy człowiek ma swój limit wytrzymałości, a twoje serce zbliża się do swojego. Ten ciężar, który nosisz, nie pojawił się nagle. Rósł powoli, odkładał się w twoich gestach, w twojej rezygnacji, w chwilach, kiedy obiecywałaś sobie, że jutro będzie lżej. A jednak to jutro nie nadeszło. Właśnie tutaj zaczyna się ta modlitwa. Nie w miejscu siły, w miejscu szczerości, w miejscu, gdzie nie musisz już udawać, że wszystko jest w porządku. W miejscu, gdzie możesz przestać walczyć sama i pozwolić, aby ktoś większy podszedł bliżej. Bóg nie oczekuje od ciebie twardości, nie wymaga od ciebie odwagi, której już w sobie nie czujesz. On widzi, jak bardzo twoje wnętrze jest zmęczone. Widzi, jak długo próbowałaś utrzymać wszystko w harmonii, nawet wtedy, gdy pęknięcia zaczęły być widoczne tylko dla Niego. Ta modlitwa jest zaproszeniem. Zaproszeniem do zdjęcia z ramion tego, co cię przeciąża. Do wejścia w chwilę, w której możesz wreszcie odpocząć, choćby na moment. Do spojrzenia w stronę nadziei, która wcale od ciebie nie odeszła, lecz przygasła pod warstwą trosk. Jeśli zgodzisz się wejść w tę przestrzeń, odkryjesz, że Bóg przybliża się szczególnie wtedy, gdy człowiek nie ma już siły go wołać. W tej ciszy, w której tak trudno ci oddychać, On już stoi, nie z wyrzutem, z czułością i z gotowością, by ulżyć twojemu sercu. Pozwól, by ta modlitwa była twoim pierwszym, głębszym oddechem po długim czasie. Pozwól, żeby te słowa wprowadziły cię w miejsce, gdzie ciężar zaczyna tracić władzę, a nadzieja powoli wraca na swoje miejsce. Zacznijmy tam, gdzie milczenie mówi najgłośniej. Zacznijmy tam, gdzie serce czekało na możliwość, by wreszcie zostać usłyszane. Chwila, w której milczenie zaczyna mówić. To właśnie w tej chwili, kiedy wszystko na zewnątrz cichnie, a w środku zostaje jedynie napięcie ukryte głęboko pod skórą, zaczynasz słyszeć coś, czego przez długi czas nie chciałaś dopuścić do siebie. Milczenie staje się lustrem. Odbija w tobie te fragmenty, które nosiłaś w pośpiechu, zagłuszałaś obowiązkami, przykrywałaś uśmiechem. A jednak teraz, w tej jednej chwili, zostajesz z nimi sama i nic już ich nie ucisza. To dlatego ten moment jest tak trudny, bo nagle wszystko, od czego uciekałaś, staje przed tobą wyraźnie, bez maski, bez osłony, bez możliwości odwrócenia wzroku.
Ten ciężar nie mówi krzykiem. On mówi szeptem, który trafia dokładnie tam, gdzie najbardziej boli. Właśnie tutaj zaczyna się prawdziwe spotkanie z sobą samą. Nie w hałasie przekonań, nie w próbach usprawiedliwień, lecz w nagim, spokojnym uświadomieniu, że serce niesie w sobie coś, czego już nie potrafi dłużej ukrywać. Może jest to strach, który dojrzewał miesiącami, może zmęczenie, którego nie chciałaś nazwać, bo wierzyłaś, że powinnaś być silniejsza. Może pustka, która pojawiła się tam, gdzie kiedyś czułaś zdecydowanie i pewność. Cokolwiek to jest, w tej chwili wychodzi na powierzchnię jak oddech uwolniony po zbyt długim wstrzymaniu. Nie musisz się tego bać. Milczenie nie przyszło, żeby cię zranić. Ono przyszło, żeby cię wyzwolić, bo w ciszy przestajesz grać role, które cię męczą. Przestajesz udawać, że radzisz sobie ze wszystkim. Przestajesz powtarzać w myślach, że inni mają gorzej, więc twoje uczucia nie mają prawa głosu. Tutaj, w tej jednej chwili, Bóg daje ci możliwość spojrzenia prawdzie w oczy. Delikatnie, bez osądu, bez pośpiechu. Tak jakby mówił, widzę cię, widzę to, co nosisz, widzę to, co cię boli i nie odwracam wzroku. To w tej ciszy zaczynasz dostrzegać, jak długo próbowałaś sama utrzymać wszystko w równowadze, jak długo walczyłaś, wierząc, że jeśli przestaniesz, wszystko się rozsypie. Jak często kładłaś swoje potrzeby na ostatnim miejscu, bo tak łatwiej było nie rozczarować nikogo. A jednak balansem, którego tak broniłaś, zarządzało już tylko zmęczenie. Nie miłość, nie spokój, nie nadzieja, zwykła próba przetrwania. Ten moment, choć bolesny, jest święty, bo właśnie w nim kończy się samotna walka, a zaczyna modlitwa. Nie taka, którą wypowiada się siłą, taka, która rodzi się z wewnętrznego szeptu. Boże, nie daję już rady. I wbrew temu, co podpowiada rozum, to jest moment największej odwagi, bo tylko serce, które dotarło do swojej granicy, może naprawdę otworzyć się na pomoc. Ciężar, który teraz czujesz, nie jest oznaką porażki. Jest sygnałem, że Bóg zaprasza cię głębiej, w przestrzeń, gdzie wreszcie możesz zostać wysłuchana, w miejsce, gdzie nadzieja zaczyna się od uznania, że jej potrzebujesz. Pozwól sobie zostać tutaj jeszcze chwilę. Pozwól, żeby milczenie powiedziało, co musi zostać wypowiedziane w twoim wnętrzu. I w tej szczerości przygotuj się na to, co Bóg pragnie dotknąć jako pierwsze. Miejsce, gdzie Bóg dotyka tego, czego nie potrafisz wypowiedzieć. Wchodząc głębiej w tę modlitwę, Docierasz do przestrzeni, w której słowa przestają być potrzebne. To miejsce nie należy już do rozumu, nie należy do logicznych wyjaśnień, ani prób nadania sensu temu, co boli. To jest wewnętrzne sanktuarium, gdzie Bóg pochyla się nad tym, co ukryłaś nawet przed sobą. W tej części serca nie ma zdania, które mogłoby w pełni oddać to, co od dawna nosisz. Jest tylko uczucie, które szuka bezpieczeństwa i dotyku większej miłości. To właśnie tutaj wychodzi na powierzchnię to, co nieuformowane. Te emocje, które są jak mgła, której nie potrafisz rozgonić. To niepokój, który nie ma jednego źródła, lecz splata się z tyloma momentami twojego życia, że trudno go nazwać. To tęsknota, która nie znalazła odpowiedzi, choć czekała cierpliwie. To wątpliwości, które nie krzyczą, ale są obecne bardziej niż chciałabyś przyznać. Ten wewnętrzny chaos nie potrzebuje twojego wysiłku, aby stał się jasny. Wystarczy pozwolić, by Bóg go zobaczył. Bóg nie potrzebuje twojej precyzji, by cię zrozumieć. On nie oczekuje, że wytłumaczysz mu swoje emocje, tak jakby były jakimś zadaniem do rozwiązania. On przychodzi, zanim jeszcze spróbujesz znaleźć właściwe słowa. On przychodzi do twojej niewyrażonej słabości, do twojej niepewności, do miejsc, których się wstydzisz. Wchodzi bez hałasu, jak światło, które wpada do pokoju przez uchyloną zasłonę. Nie po to, by oświetlić cię surowo, lecz by uczynić cię widoczną przed nim taką, jaka naprawdę jesteś. W tej chwili możesz pozwolić sobie na coś, czego zwykle unikasz. Możesz przestać próbować wyjaśniać. Możesz przestać próbować kontrolować narrację o tym, co czujesz. Możesz przestać wmawiać sobie, że musisz być uporządkowana, zanim Bóg się zbliży. On nie czeka na twoje poukładanie. On czeka na twoją prawdę, nawet jeśli jest pełna chaosu, nawet jeśli jest niekompletna, nawet jeśli boli. Kiedy otwierasz przed Nim tę część serca, w której nie ma zdań, lecz tylko odczucia, dzieje się coś delikatnego, choć głębokiego. To tak jakby Bóg dotknął palcami miejsca, które dawno nie czuło ciepła. W tym dotyku nie ma presji, jest tylko obecność. I ta obecność zaczyna powoli porządkować to, czego ty sama uporządkować nie potrafiłaś. Nie w sposób natychmiastowy, lecz taki, który daje twojej duszy przestrzeń, by wreszcie odetchnąć. W tym miejscu Bóg nie oczekuje od ciebie ani modlitwy pełnej słów, ani deklaracji, ani nawet jasności. On pragnie jedynie, abyś pozwoliła Mu być blisko tego, co najbardziej kruche. Abyś przestała udawać, że musisz wszystko nazwać. Abyś zatrzymała się i pozwoliła Mu zajrzeć do tej części ciebie, która milczy.
To jest moment uzdrowienia, który zaczyna się bez rozgłosu. Kiedy Bóg dotyka niewypowiedzianego, ciężar traci część swojej mocy, bo nie jest już niesiony w samotności. Jest widziany, jest podzielony, jest otulony obecnością, która nie zadaje pytań, lecz odpowiada miłością. Zostań w tej ciszy jeszcze chwilę, w tym miejscu, gdzie Bóg rozumie bardziej niż ty potrafisz wyrazić. W tym miejscu rozpoczyna się droga do nadziei, oddanie kontroli, której nigdy naprawdę nie mieliśmy. W tej części modlitwy docierasz do momentu, który wielu ludziom wydaje się trudniejszy niż samo cierpienie. To chwila, w której musisz spojrzeć prawdzie w oczy i uznać, że ogrom rzeczy, które próbowałaś kontrolować, nigdy naprawdę nie należał do ciebie. Ta świadomość może budzić lęk, ale może też przynieść niezwykłą ulgę. Przez długi czas mogłaś wierzyć, że jeśli tylko będziesz bardziej uważna, silniejsza, bardziej przewidująca, to wszystko uda się zatrzymać w ryzach. A jednak każda próba kończyła się tym samym napięciem. Sercem zmęczonym od wysiłku, który nie mógł przynieść oczekiwanych rezultatów. Teraz, stojąc w ciszy przed Bogiem, możesz pozwolić sobie na coś, co wcześniej wydawało ci się zbyt ryzykowne. Możesz przestać dźwigać to, nad czym nie masz władzy. Możesz wypuścić z rąk wszystko, co próbowałaś trzymać z obawy, że kiedy puścisz, runie to z hukiem. Możesz przestać zarządzać emocjami innych, ich oczekiwaniami, ich reakcjami. Możesz przestać podejmować decyzje w oparciu o strach, że coś się rozsypie. Możesz wreszcie uznać, że to nie ty jesteś fundamentem, na którym wszystko się trzyma. To Bóg jest. Oddanie kontroli nie jest aktem rezygnacji, jest aktem prawdy, jest wyznaniem, że twoje serce jest zbyt delikatne, aby dźwigać odpowiedzialności, które do ciebie nie należą. Jest decyzją, że zamiast napinać się jeszcze mocniej, chcesz zaufać temu, który nie męczy się tak jak ty. Bóg nie przygląda się z dystansu twoim zmaganiom. On jest obecny w miejscach, gdzie twoja siła się kończy. Widział twoje próby, widział twoją determinację, widział, jak wiele robiłaś w dobrej wierze, ale widział też, jak bardzo cię to wyniszczało. Kiedy zaczynasz oddawać Mu kontrolę, coś w tobie zaczyna mięknąć. Powoli, nieśmiało, jakby serce sprawdzało, czy naprawdę może sobie pozwolić na odpuszczenie. To odpuszczenie nie jest jednorazowym wydarzeniem. Jest procesem, który zaczyna się od jednego prostego zdania. Boże, nie chcę już robić tego sama.
Te słowa otwierają przestrzeń, w której ciężar zaczyna się przesuwać, już nie na twoje barki, na Jego. W tym procesie możesz zauważyć, jak napięcia, które były twoim codziennym towarzyszem, tracą intensywność, jak oddech staje się głębszy, choć nic w zewnętrznych okolicznościach jeszcze się nie zmieniło, jak serce zaczyna doświadczać czegoś, czego dawno nie czuło. Ulgi, która nie wynika z rozwiązania problemów, ale z przekonania, że nie musisz już udawać, że to wszystko zależy od ciebie. Bóg nie oczekuje, że oddasz Mu wszystko perfekcyjnie. On nie wymaga, abyś była wolna od lęku w chwili, gdy wypuszczasz z rąk to, co znasz. On wie, że oddawanie kontroli to często akt wykonywany drżącymi dłońmi. To dlatego Jego obecność jest tak bliska właśnie w tym momencie. Jakby mówił, możesz puścić, ja to utrzymam. Oddanie kontroli nie zmienia nagle całego świata, ale zmienia sposób, w jaki twoje serce go doświadcza. A to jest pierwszy krok ku nadziei. Bo tam, gdzie kończy się twoje napięcie, zaczyna się jego działanie. W tej przestrzeni, którą zostawiasz pustą po swoich wysiłkach, Bóg zaczyna wprowadzać pokój, którego sama nie mogłaś sobie dać. Pozwól sobie zostać w tym procesie. Pozwól, żeby Boża obecność wypełniała miejsca, które przez lata próbowałaś utrzymać sama. To właśnie tutaj twoje serce zaczyna odczuwać ulgę, jakiej nie doświadczyło od dawna. Nadzieja, która dojrzewa w ukrytych warstwach duszy. Kiedy zaczynasz oddawać Bogu to, czego nie możesz unieść, w twoim wnętrzu pojawia się przestrzeń, której wcześniej nie było. Przez długi czas była ona wypełniona napięciem, obawą, próbami radzenia sobie na własną rękę. Teraz jednak, gdy te ciężary nie są już tak ciasno splecione z twoim sercem, zaczyna się coś, czego możesz nawet nie zauważyć od razu. Proces powolnego, cichego dojrzewania nadziei. Nadziei, która nie wybucha nagle. Nadziei, która nie krzyczy. Nadziei, która rośnie głęboko pod powierzchnią, w miejscach, których sama rzadko dotykasz. To dojrzewanie jest delikatne, czasem tak subtelne, że wydaje ci się, że nic się nie zmienia. Bo nadal masz te same obowiązki, nadal widzisz te same sytuacje, nadal czujesz zmęczenie, a jednak coś w środku zaczyna reagować inaczej, jakby twoje serce odzyskało minimalną przestrzeń do oddychania, a ta mała przestrzeń staje się miejscem, gdzie Bóg zasiewa coś nowego. Cokolwiek to jest, jeszcze nie ma formy.
Jeszcze nie ma nazwy, ale zaczyna pracować w tobie w sposób, którego nie jesteś w stanie wymusić ani przyspieszyć. Nadzieja, o której mowa, nie polega na optymizmie. Nie polega na wmawianiu sobie, że będzie dobrze. Nie polega na uciekaniu od tego, co trudne. Ona dojrzewa wtedy, kiedy serce jest szczere wobec swojego zmęczenia, kiedy nie próbuje uciekać, kiedy nie zamyka się z lęku, kiedy pozwala, aby Bóg zobaczył je prawdziwe. Nadzieja rośnie właśnie tam, gdzie człowiek pozwala być widziany w swojej słabości. W tej części modlitwy chcę zaprosić Cię do tego, abyś zauważyła choćby najmniejszy ruch w swoim wnętrzu. Może jest to odrobina ulgi, może poczucie, że nie wszystko jest już tak przytłaczające. Może świadomość, że skoro Bóg jest blisko, to twoje serce nie musi już reagować przerażeniem na każdą myśl o przyszłości. Ta zmiana jest subtelna, ale jest realna. I to właśnie w tej subtelności kryje się siła. Bóg często pracuje w miejscach niewidocznych. Tak jak nasiona rosną w ziemi, zanim cokolwiek przebije powierzchnię, tak twoja nadzieja dojrzewa teraz w głębokich, ukrytych warstwach duszy. Nie oczekuje nagłych efektów, nie wymaga natychmiastowych przełomów. Ona rośnie cierpliwie, tak jakby wiedziała, że twoje serce potrzebuje czasu, aby uwierzyć, że światło naprawdę może wrócić. Kiedy pozwalasz sobie zatrzymać się w tej myśli, możesz zauważyć coś jeszcze ważniejszego. Nadzieja nie jest stworzeniem twojej siły. Nadzieja jest odpowiedzią na Bożą obecność. Nie musisz jej generować, wymuszać, ani sobie narzucać. Ona pojawia się tam, gdzie Bóg ma dostęp do twojej szczerości. Rośnie tam, gdzie przestajesz wszystko tłumić. Zaczyna działać tam, gdzie pozwalasz sobie oddychać bez udawania. Pozwól więc, aby ta nadzieja dojrzewała we własnym tempie. Nie analizuj jej, nie oceniaj, czy jest wystarczająco silna. Ona ma swój rytm i ten rytm jest zgodny z tym, co twoja dusza jest w stanie przyjąć. Bóg wie, ile możesz unieść i wie, jak delikatnie musi dotknąć twojego wnętrza, aby niczego nie przyspieszać, a jednocześnie nie pozwalać, byś pozostała w ciemności. Zatrzymaj się w miejscu, w którym jesteś. Zaufaj temu cichu procesowi. To, co Bóg zaczyna w ukryciu, pewnego dnia objawi się w twoim sercu jako światło, którego tak bardzo potrzebujesz. Odwaga, która rodzi się z Bożej czułości, a nie z własnej siły. Gdy nadzieja zaczyna powoli dojrzewać w ukrytych warstwach twojej duszy, pojawia się przestrzeń na coś, co być może wydawało ci się od dawna nieosiągalne, na odwagę, ale nie na tę, którą znasz z przeszłości.
Nie na odwagę opartą na determinacji, samodyscyplinie, zaciskaniu zębów czy mobilizowaniu ostatnich pokładów energii. Tamte formy odwagi wypalały cię bardziej niż pomagały. Tamte próby polegały na tym, aby udowodnić sobie, że dasz radę. Ta odwaga, która zaczyna rodzić się teraz, płynie z innego źródła. Nie jest twoją produkcją. Jest odpowiedzią na Bożą czułość. Czułość Boga nie jest abstrakcyjnym pojęciem. Jest realnym doświadczeniem, które pojawia się tam, gdzie przestajesz się bronić przed Jego bliskością. Gdy pozwalasz Mu zobaczyć to, co w tobie najdelikatniejsze, gdy uznajesz, że nie musisz być silna, aby On mógł cię kochać. Ta czułość nie ocenia, nie porównuje, nie wylicza. Ona otula, przyjmuje i daje sercu poczucie bezpieczeństwa, którego od dawna brakowało. I właśnie z tego miejsca bezpieczeństwa zaczyna rodzić się odwaga, która ma moc przetrwać to, co wcześniej cię przerastało. W swojej słabości możesz odkryć coś niezwykłego, że Bóg nie oczekuje, że staniesz się nagle kimś niepodatnym na zranienia. On wie, że twoje serce ma cienką skórę. Wie, jak łatwo się kruszy. Wie, ile razy próbowałaś odbudować się sama. I to właśnie dlatego Jego czułość ma taką siłę, bo dotyka miejsc, które były opuszczone, zaniedbane, przemilczane, rozgrzewa te obszary, które latami były napięte od strachu. Wypełnia twoje wnętrze spokojem, który nie pochodzi z twojej kontroli, lecz z Jego stabilności. Odwaga, która rodzi się z Bożej czułości, nie polega na tym, że nagle przestajesz się bać. Ona polega na tym, że zaczynasz wierzyć, że w swoim lęku nie jesteś sama. Polega na tym, że wciąż możesz iść, nawet jeśli każdy krok wydaje się niepewny, ponieważ wiesz, że ktoś idzie obok. Ta odwaga nie wymaga od ciebie napięcia, wymaga jedynie zaufania. A zaufanie rośnie tam, gdzie serce doświadcza czułości bardziej niż wymagań. W tej chwili możesz pozwolić sobie na nową interpretację siły. Nie musisz już udowadniać, że jesteś niezłomna. Nie musisz już walczyć przeciwko sobie. Możesz być słaba, a mimo to odważna. Możesz być zmęczona, a mimo to iść dalej. Możesz mieć łzy w oczach, a mimo to podejmować kolejne kroki. Bo odwaga, która rodzi się z Bożej czułości, nie jest krzykliwa. Jest cicha, stabilna. Opiera się nie na twojej energii, ale na Jego obecności.
Zauważ teraz, jak coś w twoim sercu zaczyna się poruszać. Jakby od środka płynęło zapewnienie, że nie musisz polegać już wyłącznie na sobie. Jakby Bóg szeptał ci do wnętrza, że jest przy tobie w każdym drżeniu, w każdym wahaniu, w każdym załamanym oddechu. W tej świadomości rodzi się odwaga, która nie męczy, lecz podtrzymuje. Odwaga, która nie popycha, lecz prowadzi. Odwaga, która nie wynika z przymusu, lecz z miłości, która wie o tobie wszystko i mimo to pozostaje blisko. Zostań jeszcze moment w tej czułości. Poczuj, jak wypełnia twoje serce. To z niej narodzi się siła, która nie zgaśnie przy pierwszym podmuchu trudności. Siła, która będzie cię prowadzić dalej, łagodnie, krok po kroku. Światło, które powraca do serca obciążonego, zakończenie pełne przełomu. Gdy zatrzymujesz się w tej czułości, którą Bóg delikatnie otacza twoje wnętrze, zaczyna się dziać coś, czego nie da się wymusić ani przyspieszyć. Coś, co przypomina pierwszy, bardzo cichy brzask po długiej nocy. To światło nie wdziera się gwałtownie, ono rośnie w tobie nieśmiało, ale pewnie. Z minuty na minutę przenika warstwy zmęczenia, które długo wydawały się nie do ruszenia. I właśnie w tym świeżym, łagodnym blasku odkrywasz, że twoje serce zaczyna wracać do życia. Światło, które Bóg wnosi w twoją duszę, nie jest emocją, nie jest chwilowym wzruszeniem. To coś głębszego, bardziej stabilnego, coś, co pracuje w tobie nawet wtedy, kiedy o tym nie myślisz. Jest jak obietnica, która nie przestaje być prawdziwa, choć nie zawsze ją czujesz. Bóg nie zapala światła po to, by przez chwilę dać ci nadzieję, a potem zostawić cię w ciemności. On zapala je po to, abyś mogła znaleźć drogę, nawet jeśli idziesz powoli, nawet jeśli stawiasz krok za krokiem z drżeniem. W tym miejscu twojego serca zaczyna dziać się przełom, choć niekoniecznie taki, jaki często wyobrażasz sobie, kiedy modlisz się o nadzieję. Ten przełom nie polega na natychmiastowym rozwiązaniu problemów. Polega na czymś o wiele bardziej fundamentalnym, na odzyskaniu zdolności do widzenia świata nie przez pryzmat lęku, lecz przez pryzmat obecności Boga. Kiedy ta perspektywa wraca, coś w twojej duszy ustawia się inaczej. To, co było ciężarem, traci swoją przygniatającą moc. To, co było mrokiem, zaczyna ustępować przed światłem, które wnika tam, gdzie wcześniej było zbyt trudno dotrzeć. Możesz teraz poczuć dziwną lekkość. Nie dlatego, że wszystko nagle stało się łatwe, ale dlatego, że twoje wnętrze przestało walczyć w samotności. Bóg nie tylko cię podtrzymuje, On idzie z tobą.
W twoich krokach jest Jego obecność. W twoich myślach jest Jego delikatne przypomnienie. W twoim zmęczeniu jest Jego czułe zrozumienie. Ta świadomość zmienia sposób, w jaki nosisz swoje doświadczenia. Ciężar nie zniknął, ale przestał cię definiować. Powracające światło sprawia, że zaczynasz widzieć siebie inaczej, już nie jako kogoś złamanego, kto ledwo unosi życie, ale jako kogoś, kto jest prowadzony, kogoś, kto jest chroniony, kogoś, kto został odnaleziony w chwili największego zmęczenia. I w tej świadomości zaczyna rosnąć coś niezwykle silnego. Cicha pewność, że Bóg nie wypuści twojej dłoni, że nie odwróci się, gdy będziesz potrzebować Go ponownie, że nadzieja, którą teraz czujesz, nie jest iluzją, lecz początkiem nowej drogi. W tej modlitwie dochodzisz do miejsca, w którym możesz już przestać zadawać pytania o to, jak długo potrwa ulga, jak długo pozostanie światło. Nie musisz znać odpowiedzi. Wystarczy, że w tej chwili czujesz, że Bóg jest blisko. To światło, które wraca, jest Jego sposobem powiedzenia ci, że nie jesteś sama i nigdy nie byłaś, że każda ciemność ma swój kres, że nawet najcięższe serce potrafi z czasem odnaleźć rytm, który zgubiło. Pozwól więc, aby to światło pozostało w tobie, nie jako wielki wybuch emocji, ale jako spokojne, pewne przekonanie, że Bóg będzie cię prowadził dalej, w twoich trudnych chwilach, w twoich nowych początkach, w twoim kolejnych oddechach. On jest przy tobie. I to wystarczy, aby twoje serce mogło iść dalej, bez strachu. Jeśli ta modlitwa wniosła choć odrobinę światła do twojego serca, zostań ze mną na tej drodze. Subskrybuj kanał, aby kolejne modlitwy mogły znaleźć cię dokładnie wtedy, kiedy najbardziej będziesz ich potrzebować. Zostaw komentarz, jeśli chcesz podzielić się swoim doświadczeniem. Może twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś, kto właśnie przechodzi przez podobną noc. A jeśli czujesz, że ta modlitwa może stać się światłem także dla kogoś bliskiego, udostępnij ją dalej. Nie pozwól, aby nadzieja zatrzymała się tylko na tobie. Pozwól, aby dotarła tam, gdzie serca również czekają na oddech.